W czasie tej prezentacji pokażę Państwu, jak można zakończyć rachunek różnymi typami dokumentów. W tym celu logujemy się do systemu, otwieramy nowy rachunek, wybieramy towary, zamykamy rachunek przyciskiem Total, wybieramy formę płatności i wybieramy rodzaj dokumentu. Może być to paragon, powoduje to wydruk paragonu na drukarce fiskalnej, może być to faktura. Wypełniamy dane kontrahenta, wyszukując go na liście, bądź dodając nowego. Określamy rodzaj grupowania pozycji na dokumencie faktury i możemy wybrać, czy jest to faktura uproszczona, a wtedy podajemy tylko numer N I P u, czy jest to faktura normalna. Kończymy wystawienie dokumentu przyciskiem Potwierdź. Możemy podejrzeć wystawiony dokument i go wydrukować, bądź tylko odłożyć.